Lubię, że i Zosi, i Wojtka. Kto chce rozpocząć?
Ja.
Był pierwszy Szczepan. Cicho. Stop, to jest na zegara. Dobre, dobre, dobre. Dobre, dobre. Marysia chce zacząć. Bez żartów. Pomyli się, odpada. Na pewno? Pełne skupienie matematyczne. Stop, nie wszyscy gadają jeszcze. Hania odpadnie, odpadła. Za dużo było, było do. Okej. Hania czeka, Hania czeka. Ciut krok do tyłu, ale Hania stoi. Gra w grze, ale już nie gra, ale, ale jest z nami. Gra, ale nie gra.
No ale nie gra.
Nie, bo Hania nas nie może mylić. Ale wy też musicie pamię pamiętać, że Hania nie gra, ja muszę też pamiętać.
Okej.
Bo częściej nas Hania może mylić. Kto chce rozpocząć?
Ja.
Florian był pierwszy. Stop. Ale odpada.
Nie w tą
Bo po mnie Madzia, Madzia też nie klasnęła i Madzia też odpada.
Bo zawsze zaczynamy od...
Aha, odpada i odpada.
Ale nie, ale to Madzi nie jest wina.
Stop. Ale Madzia nie klasnęła w ogóle. O, chciało, chciało. Uwaga.
Teraz skończyło.
Kto chce, kto chce rozpocząć?
Ja.
Była pierwsza Laura.
Miłosz.
Pełna koncentracja matematyczna. Kto chce rozpocząć?
Ja, ja chcę.
Pamiętajcie, że niektórzy już odpoczęli. Nie Madzia, ty nie. Był Błażej. Pamiętajcie o kierunku. Skupienie. trzy, dwa, jeden, start, cisza. Karol, uwaga, kto chce rozpocząć?
Ja. Na, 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 na.
Więc każdy ruch
Tobie, Jezu,
Ty pozwalasz wciąż oddychać mi.
Wodą każdy krok stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Pod wodą chwalę
Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość nie uwiodła jest, że to możliwe jest.
Jezu,
Na, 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 na.
Biegnie, biegnie mały osioł, biegnie, biegnie mały osioł do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biegnie, biegnie mały osioł, biegnie, biegnie mały osioł, biegnie, biegnie mały osioł do samego rana.
Do samego rana. Super.